Łukaszowy oikos między zbawieniem i ekonomią. Nie przypadkiem wybrałem te dwa zdjęcia. Jedno to jest współczesne oczywiście Wall Street, no jako taki synonim zbawienia można powiedzieć, tak, świątynia jerozolimska, niech będzie. I wydaje nam się, że te dwie rzeczy, zwłaszcza te dwie, oikos powiedzmy jest tutaj pomiędzy, te dwie w ogóle do siebie nie przystają. Ekonomia, właśnie co ekonomia, nie wiem, z Kościołem, z wiarą, także z Pismem Świętym, a tym bardziej ze zbawieniem, co ma w ogóle wspólnego? Tymczasem właśnie i co w tym wszystkim jeszcze robi oikos. Natomiast myślę, że to jest jak najbardziej zasadne, ten temat, który też tutaj po dyskusji wybraliśmy, myślę, że jest bardzo adekwatny, twórczy i przez te 25 minut nie będę mógł wyczerpać i szczegółowo opisywać czy ekonomii, czy oikosu, czy także Łukaszowej nawet wizji oikosu, ale myślę, że będzie to, mam nadzieję, źródło inspiracji. Otóż tak, zaczniemy w ten sposób. To jest zdjęcie książki, zbiór esejów Martina Heideggera Bauen, Wohnen, Denken. Pamiętam, kiedy po raz pierwszy, to jeszcze był taki okres mój przedbiblijny, że tak wyrażę, czy nawet przedteologiczny, kiedy natknąłem się na ten tytuł i mówiłem Bauen, Wohnen, Denken, pomyślałem sobie, po pierwsze, w ogóle, czy to jest, co to jest za temat? Czy filozof w ogóle czymś takim powinien się zajmować? Po filozofach, nie wiem, spodziewalibyśmy się kontemplacji prawdy, rozważania na temat, może nawet ogólnie sprawiedliwości, nie wiem, czegokolwiek i tak dalej. A tu bauen, budować, mieszkać, myśleć, tak? Po polsku. Budować, mieszkać, myśleć. A potem pomyślałem sobie, jaki jest związek między tymi trzema? Przecież to nie ma w ogóle związku. Czasem Martin Heidegger wychodzi od filologicznych rozważań nad niemieckim słowem górnoniemieckim buan, które, tak, to jest chyba z jednego <laughs> wykładu naszego, dobrze. Zapraszam do kuźni, ja będę tutaj jeszcze, mam nadzieję, z kulowskim środowiskiem współpracował, także mieliśmy 90 osób zapisanych jest na drugi semestr, także te kursy są, mamy dwa semestry już, dobrze. W razie górno-niemieckie buan, które oznacza właśnie pierwotnie bauen, kto zna niemiecki, budować, podstawowy czasownik. Buan oznaczało mieszkać. I co więcej, to buan zostało zachowane, kiedy zastanawiałem się na przykład słowo Nachbarn, sąsiad po niemiecku, tak, skąd to Nachbarn, co to znaczy? To nach jest oczywiście w pobliżu i tak dalej, ale to bar jest właśnie, mówi Heidegger, pochodzi od tego buan, czyli od mieszkać. Podstawowe znaczenie tego bauen, budować, mieszkać. I to zostało też zachowane w ogóle w podstawowej formie być. Ich bin, du bist. To pochodzi od bauen. Czyli widzimy już związek ścisły, ciekawy, między byciem a budowaniem. Między byciem, które na ziemi właśnie, to jest ciekawa refleksja, bycie człowieka na ziemi nie jest jakimś wyabstrahowanym, nie wiem, przebywaniem gdzieś. Bycie człowieka na ziemi jest zamieszkiwaniem. To znaczy jest czynieniem swoim, nie wiem, przestrzeni, rzeczy także, które wchodzą w zakres mojego zainteresowania, w zakres mojego oddziaływania. Czyli to człowiek nie tylko, że jest. Człowiek właśnie od razu jest jakby mieszkając.
I dalej, stąd się bierze budowanie, czyli potrzeba do mieszkania, potrzeba budowania. Jest ścisły związek, czyli jest ścisły związek z byciem człowieka i budowaniem, tworzeniem, można powiedzieć, jakby opakowywaniem jego rzeczywistości, tworzeniem opieki jakiejś nad. I już dalsza część to jest może trochę bardziej związane z filozofią Heideggera, czyli myślenie. On mówi, że no, za tym wszystkim stoi jakieś myślenie, jakaś wizja, żeby budować, czy inne, to już jest w jego filozofii, to już nie musimy w późnego Heideggera wchodzić absolutnie, nie odważyłbym się. Natomiast, co jest intrygujące, jedność trzech rzeczy, które na pierwszy rzut oka w naszym dzisiejszym, bardzo wyspecjalizowanym świecie wydają się nieprzystawalne. Czyli właśnie mówi tak, mieszkanie, właśnie bycie człowieka na ziemi wiąże się z zamieszkiwaniem, z budowaniem i jest wszystko, jest razem, jest jedność. Jest ta pierwotna jedność. I to jest, proszę Państwa, bardzo dobre, uważam, nawet nie preludium, uwertura do tego dzisiejszego przedłożenia, czyli główne wątki, tak jak w uwerturze to jest, główne wątki, myśl przewodnia już jest zawarta. Proszę Państwa, i teraz przechodzimy do oikeo. Oikeo, które znaczy, to jest bardzo ciekawe słowo. Słowo, które znaczy tak naprawdę właśnie znowu również mieszkać. Ale to słowo mieszkać, to znaczy te losy tego słowa są też bardzo ciekawe. Oikeo jeszcze za Hezjoda, Homera znaczyło to właśnie mieszkanie, natomiast później, około V wieku przed Chrystusem, także zaczęło nabierać takiego znaczenia zarządzać. Także w formie dioikeo, ale właśnie oikeo także zarządzać. I co więcej, widzimy tutaj na tym wykresie, tak, że no, to jest oczywiście no, pewien schemat, ale to no, schemat ma coś pokazać, nie ma być wyczerpujący, że właśnie to oikeo dało, no, jest u źródła wielu, wielu innych słów pochodnych, tak? Słowa, które są związane, o właśnie tutaj mamy oikezis, oczywiście oikos nasz, tak? Oikos, oikia, wiążą się właśnie z jakimś tam, no powiedzmy, budynkiem, salą przebywania, tam gdzie, czyli to, gdzie człowiek mieszka, tak? Jakaś przestrzeń. I ta przestrzeń dała także nawet, no to jest taki, no wydałoby się bardzo logiczny ciąg, zrodziło słowo oikumene, które oczywiście no właśnie znaczyło cały zamieszkały świat. Czyli od tego mieszkania, właśnie to genialna intuicja Heideggera. Bycie człowieka jest mieszkaniem, czyli cały zamieszkały świat jest właśnie no, oikumene, odmieszkać. Najpierw to też znaczyło w ogóle, to możemy sobie w podstawowych słownikach zobaczyć jednakże, no właśnie miejsce zamieszkania, aż w końcu nawet cały świat właśnie, czy cały cywilizowany świat, a potem aż nawet przez rozszerzenie cały świat, oikumene. A dalej widzimy także oikeo dało różnym czasowników, które znaczyło właśnie znowu budować dom. Na przykład, no właśnie, budować, tak? Oikodomeo. Także oikodespoteo, rządzić, zarządzać.
Ale też ciekawe budować. Też budować. I teraz od tego przechodzimy do słowa, które już nas też bardzo interesuje, oikonomia, czyli no właśnie to, co ekonomia, czyli do słowa ekonomia, czyli nie przypadkiem ten oikos, przynajmniej teraz już to widzimy, może być umieszczony w tytule obok słowa ekonomia. I w pewnym, znowu pewnym uproszczeniu, ale żeby pokazać ten związek, czyli oikeo, także oikos tu teu, tak? Czyli dom Boży, jest związany oczywiście no, semantycznie, czy to, i tak samo oikonomia, ekonomia, czyli to, co jest dla nas niezwykle intrygujące, w takim razie, no, czym był oikos? Co znaczy to słowo? Czym był ten oikos? I sam oikeo, idea grecka i znaczenie tego słowa, które z jednej strony odnosi, no, z którego pochodzi nasza ekonomia, i kim było to słowo, które właśnie jest też jakoś związane z pierwotnym także Kościołem. O tym za chwilę sobie powiemy. Właśnie, będziemy rozważać, zajmować się ojkosem przez chwilę, ale z pewną ostrożnością. To jest książka, którą zresztą bardzo polecam. Mam nadzieję, że będzie przetłumaczona na jakieś inne języki. Altar und Kirche, bardzo ciekawa książka, która mówi o... On walczy z takim bardzo bogato ilustrowana, ponad 500 stron, szczegółowe analizy, rektor Papieskiego Instytutu Archeologicznego, który przebadał wszystkie kościoły, jakie mamy w pierwszym wieku i w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. I on tam mówi, na początku był taki właśnie pewien pogląd, mit, który on bardzo ciekawie obala, taki właśnie Hauskirchen, czyli były takie no, msze gdzieś tam, czy te pierwsze były właśnie gdzieś tam w domach sprawowane. Natomiast on mówi, że raczej trzeba mówić o Kirchenhaus albo Kirchengebäude, czyli o raczej budynku kościelnym, czyli po prostu domy, jak w Dura Europos, to było najlepsze odkrycie, początek II wieku mniej więcej, bo odkrycie po prostu nie, że w domach oni tam się gromadzili gdzieś tam w jakiejś sali czy coś, nie, po prostu był kościół dedykowany do, oikos dedykowany jako kościół. Czyli całkowicie, nawet trochę przebudowane było, to właśnie było widać, czyli nie było jakiejś takiej instytucji domowego kościoła, w sensie, że oni gdzieś tam się spotykali po domach, gdzieś tam, nie wiem, sprzątali stół, tam sobie to sprawiali mszę, potem znowu coś tam, tak, następnym, następnym, następnym. On mówi, że nie ma żadnych dowodów, że coś takiego kiedykolwiek istniało w tym konstrukcie. Polecam, znaczy w ogóle książka jest ciekawa, bardzo, dlatego też tę tezę tutaj stawiam, on bardzo ciekawie argumentuje, odsyłam do niej, natomiast podaję jako przykład czegoś innego. Ostrożności w przekładaniu jednej rzeczywistości historycznej, która się wydarzyła na przykład 2000 lat temu, Na następne, nie wiem, na nas samych. To, że my sobie oikos teraz analizujemy i zobaczymy, no, czym on był trochę i zobaczymy, jak Łukasz też, powiedzmy, używa ten motyw oikosu, no to nie znaczy, że my możemy go tak łatwo sobie przekładać także na naszą rzeczywistość. Ani nawet, że tak łatwo możemy go przełożyć na rzeczywistość pierwotnego Kościoła. I teraz dlaczego to jest ważny kaweat, ważna uwaga. Ekonomia, no właśnie, wypadałoby się pokrótce jakoś zająć ekonomią, ale to oczywiście już parę słów było, powiedzmy jako dziedzina wiedzy ona funkcjonuje. Bardzo ciekawa to jest jednego ekonomisty, taki dosyć ciekawy, który powiedział, że ekonomia jednak była zakorzeniona w codziennym życiu i wtedy w tej sytuacji codziennego życia trzeba w niej badać. Właśnie były antyczne ekonomie. Oczywiście to jest niezwykle, tu jest zdjęcie tak, ekonomii, no powiedzmy, Ksenofonta. I widać, że w takim okresie, mniej więcej właśnie, proszę bardzo, trzeci wiek przed Chrystusem, wszystkie większe szkoły filozoficzne, nie ma jakichś szkoł ekonomicznych, tak? Filozoficzne, pisały podręcznik do właśnie, no powiedzmy ekonomii, czyli zarządzania ojkosem. Bardzo ciekawe. I co więcej, były poszczególne właśnie zadania. Natomiast, co jest jeszcze też bardzo ciekawe, że to była wizja, to jest teraz modne też słowo i dobrze, holistyczna. To znaczy nadwyżka, która wychodziła z tej ekonomii, miała pozwolić temu, który przewodził, tak, oikodespotes, tak, miał mu pozwolić do tego, żeby on się angażował w sprawy polityczne też, w dobrym sensie oczywiście tego słowa. Miał być w sprawach publicznych także zaangażowany. Również także w dziedzinie filozofii. I to, co ja oczywiście no tu absolutnie nie jestem specjalistą i nie pretenduję, ale powiedzmy takie podstawowe rozróżnienia, które znalazłem, mówi, że wtedy oczywiście to była inna ekonomia, czy inne podejście zupełnie, ponieważ w tamtym czasie, w innym świecie w ogóle się poruszano. To znaczy była bogactwo środków. Tak myślano, że jak oikos sobie funkcjonował, czy potem także polis, no to w zasadzie wydawało świat stoi otworem, tylko czerpać, czerpać, przetwarzać. Dzisiaj już żyjemy w takim świecie, że mamy ograniczone, czy mamy wizję globalną, mamy ograniczone środki, musimy teraz to uwzględniać także w naszym planowaniu, w naszym zarządzaniu. Dalej kładziono nacisk na ekonomiczną racjonalność i właśnie na tę nadwyżkę. To jest ciekawe. I ta nadwyżka, właśnie to miał dać, oczywiście zarządzanie miał dać nadwyżkę i ono miało sprawić, że ten człowiek reprezentujący cały oikos będzie zaangażowany w politykę także i w filozofię.
Boginią Hermes i Hestia, boginią ogniska domowego była właśnie Hestia. Jej związek z Hermesem jest bardzo ciekawy, ale to już niestety z braku czasu zostawiam. I teraz tak, proszę Państwa, dlaczego oikos jest istotny i czym był w ogóle oikos? Oikos jest o tyle ciekawy, ponieważ on jest w zasadzie trudny do przełożenia albo wręcz nieprzekładalny na język polski. To tłumaczymy jako dom, możemy jako domostwo, ale to było coś więcej. Co więcej, to nie było nawet do końca, to też zależy oczywiście w którym okresie, to są też różne były czasy, różne też epoki oczywiście, ale oikos był podstawowym jakimś budulcem tamtego społeczeństwa w ogóle, tak? I co więcej, nawet właśnie to tak jak to zostało tu nazwane w tym eseju, oikos gezel, społeczeństwo oikos. Tamte społeczeństwo greckie, potem także rzymskie, było takim podstawową ich jednostką było właśnie oikos. I oikos to nie była tylko ścisła rodzina nuklearna, czyli ojciec, matka, dzieci i tak dalej. Nie, to było więcej. To byli też i niewolnicy. I także na przykład rodzice też, którzy tam mogli mieszkać. Jacyś przyjaciele, którzy też zamieszkiwali w tym ojkosie. On był taką troszeczkę wspólnotą, no, do pewnego stopnia przynajmniej autarchiczną. Czyli oni wytwarzali też. O, tu mamy, to właśnie to jest późniejszy rozwój, jest perystyl, czyli taki dziedziniec z kolumnami, także rozbudowany. Tam prano na przykład, wytwarzano różne sprzęty. I właśnie kobieta także była odpowiedzialna na przykład nie, czy za rachunki, za nauczanie także służek czy innych, przyuczanie do zawodu, byśmy nawet tak powiedzieli może. I również właśnie w tych ekonomikach, których przed chwilą sobie zdjęcia widzieliśmy, było na przykład odpowiedzialność za kult. Ojciec domu miał także sprawować kult. Jest tam napisane w ogóle, jak to wygląda i jest szczegółowo, tak? Czyli także był ołtarz, gdzie składano ofiary. Także no właśnie, to czyli ostatecznie mówimy sobie, to czym był oikos. Jest takie bogate studium Wojciecha Gajewskiego z 2014 roku. Bardzo, bardzo pieczołowicie to opisuje, jak to też zmieniała się ta struktura społeczna, ale no właśnie, to była jakaś taka no, mała, samodzielna jakaś jednostka, która no, to dużo więcej niż dom. Co więc on mówi, że oikos nie zaczął istnieć wraz z małżeństwem. To właściwie była mężczyzna, własność i tak dalej, jak się małżeństwo rozpadało, czy ewentualnie, to oikos cały czas był taki sam. Także to warto też na przykład jest bardzo ciekawa teza, dlaczego apostołowie na przykład mogli, nie wiem, zostawili wszystko, poszli za Jezusem, mówi Piotr. No właśnie, może dlatego właśnie oikos. Jeden zostawia oikos, syn przejmuje, czy ktokolwiek, i wtedy można działać, nie narażając na ryzyko zostawiania najbliższych na łaskę i niełaskę losu. Zatem i w ogóle to jest ciekawa jakby wizja, że i teraz bardzo często się mówi właśnie, że to społeczeństwo oikos dało także początek oikos Kościołowi, czyli Kościół był zbudowany na modłę oikosu.
Jest tu na przykład, to jest taka willa Wetiuszów w Pompejach znaleziona, dosyć duża. I powiedzmy, to wedle oczywiście szacunku Wojciecha Gajewskiego, no, to jest dobre pytanie oczywiście, jak liczne mogły być wspólnoty pierwszych chrześcijan, nie wiem, założonych przez Pawła w Koryncie na przykład. On tam wyliczał, że to może trochę więcej niż się podaje, 150, może 200 osób. I mówi, że rzeczywiście taki duży oikos, na przykład dom Wetiuszów, który nie był największym ze znalezionych, nie jest największym ze znalezionych, mógł takie 150 osób, powiedzmy, pomieścić nawet. Czyli no, tam się oczywiście można było gromadzić i tak dalej. To była baza oczywiście, tak nawrócenie, czyli też nawrócenie no, takiego ojca oikosu, no, prowadziło także do nawrócenia oczywiście tych, którzy od niego zależeli. To była podstawa misji pierwszych chrześcijan. Dlatego mówi się, i w ogóle zresztą terminy, tak, diakon, zostały jakby przejęte z tego, tak. Jednakże też często się podkreśla, oikodespotes, tym głową był sam Bóg. Inni tylko zarządzali. Zatem widzimy, że ten oikos miał bardzo duże znaczenie dla samego pierwotnego Kościoła. I teraz już pokrótce chyba przechodzę do dziejów, do Łukasza i dziejów apostolskich. Czyli oikos ma duże znaczenie. Dużo tu można oczywiście, to jest dużo, ale powiedzmy takie podstawowe argumenty, bez rozwijania. Łukasz na tle, oikos na tle świątyni. Łukasza jest znane oczywiście, zaczyna się wszystko w świątyni, kończy się w świątyni, wracają i oddają chwałę po wniebowzięciu uczniowie i są w świątyni. Natomiast no rzeczywiście powiedzmy ta nowa akcja po tym prologu, czy w trakcie prologu w dziejach apostolskich zaczyna się właśnie uczniowie są zgromadzeni razem właśnie oikos i kończy się tak naprawdę Pawła, który przybywa w Rzymie. Dalej jest takie też przeciwstawienie no, domu właśnie, to są sceny domowe powiedzmy i sceny świątynne i potem oczywiście następuje no, już przejście, jakby ta instytucja, która miała zapewnić zbawienie, tak, czy która jakby nie spełniła swojego zadania w oczach Chrystusa, jest jakby zastąpiona właśnie przez Kościół, to odrzucenie i właśnie często potem jest, zarzuty są nawet do świętego Szczepana, tak, że on mówi złe rzeczy przeciw temu miejscu świętemu. I oni muszą się bronić, muszą tłumaczyć. I misja Jezusa także, ta domowa powiedzmy, jest kontrastem dla wydarzeń w Jerozolimie. Jerozolima jest w Ewangelii Łukasza zwłaszcza tym punktem docelowym, miejscem kaźni, męki, śmierci i zmartwychwstania potem Jezusa. Natomiast to nauczanie, właśnie dużo rzeczy dokonuje się właśnie w oikosie, czyli powiedzmy głoszenie Ewangelii, doświadczenie odpuszczenia grzechów, zbawienia, nauczanie, uzdrowienia, proroctwa, objawienie, ponowne zdefiniowanie rodziny Jezusa, tak? Gościnność, zakwalifikowanie, wspólne posiłki, kult także.
Dzielenie się majątkiem, rozdzielanie dóbr potrzebującym. Oikos wychodził na taką wspólnotę właśnie wzajemnej pomocy, solidarności. To była ważna część nauczania Jezusa. Czyli i tam się dokonywały właśnie różne, no też piękne czy zbawienne rzeczy. Jako taki symbol, powiedzmy, Łukaszowego stosunku do oikos. Wybrałem tę scenę z Zacheuszem właśnie, wspomnianym trochę, ale w innym kontekście nieco, gdzie no właśnie przychodzi znowu Jezus na to miejsce, spojrzał w górę. Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę zatrzymać w twoim domu. Oikos. Potem zeszedł, przyjął go rozradowany, ważny też motyw radości Łukaszowy. I potem wszyscy mówią, do grzesznika poszedł w gościnę. Czyli ta wspólnota w stołu. Łukasz często podkreśla te posiłki Jezusa z grzesznikami, faryzeuszami, celnikami i tak dalej. Także tutaj no, do grzesznika idzie, przekracza właśnie tamte normy jakieś społeczne i też co pokazuje, że oikos ma być też innego typu wspólnotą. Zacheusz mówi, Pani, o właśnie, to ten opis nawrócenia także, tak, wreszcie jest opis nawrócenia człowieka, który właśnie jest bogaty. I potem mówi Jezus, dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Czyli rzeczywiście no, ta teza tutaj Eliota, czy oikos może być właśnie symbolem Królestwa Bożego, ona ma jakieś tutaj uzasadnienie. Tym bardziej często podkreśla się, że właśnie oikos jako Kościół pierwotny, jak ta nowa wspólnota, właśnie był oparty na czymś innym niż wcześniej. Nie na zasadach tam czystości rytualnej, nie na tych wszystkich rzeczach, tylko na zasadzie solidarności, współpracy, otwartości i godności każdego z członka z oikos. I to była też ta nowość, ale tu już nie będę wykraczał poza, którą chrześcijanie wnieśli. Czyli oikos, tak, bardzo ważne, jakby no, powiedzmy, to jest tak dość powszechna teza, znaczy często, no, że właśnie oikos dał nie struktura synagogalna, nie jakieś inne stowarzyszenia, ale właśnie struktura oikos. Jest bardzo możliwe, że dała bazę dla Kościoła po prostu, dla organizacji struktury kościelnej. Tu jest właśnie też zdjęcie jako taki symbol, który właśnie Pan Jezus oczyszczający świątynię, właśnie już nie świątynia, która no powiedzmy zawiodła, a Jezus często jakby działa, no właśnie jakby zastępując świątynię, tak, narusza święte czasy, także święte miejsca, osoby często są przez niego krytykowane, które reprezentują instytucje świątynne także. I Jezus sam oczyszcza, sam jest oczyszczeniem, sam jest przebaczeniem grzechów, sam jest uświęceniem.
I teraz zmierzam już do końca, proszę Państwa. Otóż to wszystko, do czego zmierzałem, jeśli chodzi o ten oikos, to wykazanie ich pierwotnej jedności. I cały czas zmierzałem się do odpowiedzi na konkretne pytania. Co kiedy ekonomista myśli o zbawieniu w Biblii, myśli o ekonomii, jaką konkretną radę można dać, jaką konkretną obserwację z tych wszystkich. I pomyślałem sobie, że tu mniej chodzi może o konkretne rady. Pamiętam zdanie naszego wielkiego biblisty z Biblicum, Louis Alonso Schökel. To cytuję to na własność od Jean-Louis Ska, kiedy prowadził kurs teologii biblijnej, właśnie lubił cytować tutaj Alonso Schökla, który mówił, Biblia zawiera zasady moralne, ale nie zawiera teologii moralnej. Dlatego czasami te zasady łatwo skontrastować, pokazać ich napięcia, że tu mówi Jezus, tamtego nie rób, tu tak. To też widzieliśmy dzisiaj na wykładach, zresztą Wojtka Węgrzyniaka, tak, czyli są różne jakby napięcia, właśnie, bo są różne zasady. Są zasady moralne, owszem, także można powiedzieć zasady ekonomiczne, ale nie ma jednej wizji. To jest krok więcej, co trzeba zrobić. Jakby trzeba to osobno rozważyć, napisać i wprowadzić pewne, powiedzmy, reguły kolizyjne. Natomiast, co jest istotne dla nas, to jest co innego. Mianowicie, że w Biblii nie należy szukać jakiejś konkretnej ekonomii, powiedzieć. Natomiast, tak jak oikos, i to było myślenie pierwotne Greków, i to uważam, że to warto przejąć. Myślenie jest holistyczne. Ekonomia nie jest jakąś... To my teraz żyjemy w świecie, że my wszystko dzielimy. Pierwotnie jest jedność człowieka, jest jedność działania i wszystko służy jednemu celowi. To my teraz się specjalizujemy i myślimy sobie, ekonomia, o to nie ma nic wspólnego. Psychologia nie ma nic wspólnego. Powstała w XIX wieku raptem. Nie ma nic wspólnego z wiarą i tak dalej. Nie, wszystko ma coś wspólnego. I teraz, dlaczego ma wspólnego? Bo w samej swojej istocie to człowiek jest skierowany ku Panu Bogu. I ekonomia nie jest jakąś osobną dziedziną. To jest raczej błąd patrzeć z punktu widzenia ekonomii na Biblię i teraz coś tam szukamy. To jest odwrotnie. My z punktu Biblii patrzymy na działalność, tę działalność człowieka, która jest nazwana ekonomiczną. Podobnie także jak z punktu widzenia Biblii patrzymy na tę działalność człowieka, która jest działalnością polityczną. Nie ma tutaj przeszkody jakiejś, nie ma tutaj różnicy strasznej. Człowiek działa, jest bytem politycznym. Tak samo jak jest bytem ekonomicznym po prostu. I teraz co to znaczy, że trzeba patrzeć z punktu widzenia teologii? To znaczy, że to właśnie teologia, czy Pan Bóg, prawo Boże, Biblia pokazuje nam cel naszego działania zawsze. Czyli ekonomia ma być po prostu godziwa. O, to nie jest konkretna zasada, tak, jak, czy tak inwestować, czy coś spekulację, tak robić, czy siak, czy inaczej. Ale jest pytanie na przykład, czy w ogóle spekulacja jest uczciwa? To jest w ogóle ciekawe pytanie, na które oczywiście nie poważę się tutaj dyskutować, to jest hobbystyczne zajęcie, ale czy spekulacja na przykład jest uczciwa? Mówiliśmy o pieniądzach, właśnie bardzo dobre. Czy samo pojawienie się pieniądza, które teraz już w ogóle nie ma wartości, bo jest papierem, tak jeszcze złoto to ma tam coś, to można... Ale czy, no właśnie, i to są pytania, czy środki, które są godziwe?
Cel, który robimy, czy prowadzenie biznesu, tak nie chcę oczywiście mówić, tak, wiem już, końcówka zaraz, nie chcę oczywiście tu jakby przechodzić do jakiejś rekolekcji za chwilę, czy do kazania, ale to jest myślenie teologiczne, czyli w odniesieniu do Pana Boga. Jest pytanie konkretne na przykład, czy kierujemy się w naszym w ogóle systemie ekonomicznym cnotą sprawiedliwości, która wydaje się chyba specjalne mieć zaaplikowanie do właśnie ekonomii. Czy system w ogóle, zadaj sobie to pytanie, czy system, w którym żyjemy, jest sprawiedliwy? O. I tu nie chodzi, że w Biblii mamy szukać teraz odpowiedzi konkretnej gdzieś tam na pytanie. Nie, ale wyznacza nam Biblia kierunek, daje inspirację. Cel musi być godziwy, musi być właśnie sprawiedliwe to, co robimy. A poza tym także, no, oczywiście uczciwe traktowanie tych, którzy od nas ekonomicznie zależą, tak? Czy pracowników i tak dalej. I myślenie globalne, tak jak pan Ojkosu był odpowiedzialny także za właśnie, czy matka nawet, żona, za wychowanie podwładnych, był odpowiedzialny także za sprawowanie kultu i to wchodziło w zakres jego umiejętności jako menadżera, powiedzmy, tak? To jest też pytanie, czy my patrzymy na pracownika jako na człowieka, który właśnie ma duszę, ciało, wszystkie potrzeby, czy go tylko organizujemy pod jednym kątem, żeby był dobrze sformatowanym pracownikiem. Na przykład. Czyli myślenie po prostu holistyczne. I nie myślenie o z ekonomii, wchodzę z ekonomii, teraz szukam tam czegoś. Odwrotnie. Z Biblii czerpiemy, widzimy, co jest godziwe, cel i tak dalej i zaczynamy być. Czyli jak najbardziej uważam, że trzeba to jakoś też mówić. Warto mówić o chrześcijańskiej ekonomii, ale nie znaczy chrześcijańska, znaczy, to znaczy chrześcijańska, że jakieś, nie. To jest chrześcijańska ekonomia, to jest taka, która jest skierowana ku Panu Bogu. Czyli która ma cel godziwy, środki, które są przedsięwzięte, są godziwe, uczciwe, nie wyzyskuje, tak dalej, i kieruje się cnotą, chyba tą najważniejszą w ekonomii, sprawiedliwości. Zatem, siostry, proszę Państwa, <laughs> ja czasami też, tak, <laughs> przenikają się te rzeczywistości, czyli to tak jak Martin Heidegger to jest tam w tle, myślenie, Bauen, Wohnen, Denken, jest jedność tego wszystkiego, podobnie jest tutaj także, jest jedność człowieka, właśnie to pierwotna jest jedność, to wtórne są podziały. I to jest paradoks dzisiejszych czasów, właśnie to jest przeciw mentalności dzisiejszego czasu, że my wszystko tak szatkujemy, tak dzielimy, że my już nie wiemy właściwie, jak to się wszystko ze sobą łączy. Nam się wydaje w ogóle, że ekonomia w Biblii, Biblia w ekonomii, dziwny temat. To, co mówiliśmy wcześniej, że się dziwi, że tyle ludzi przyszło. No, oczywiście, że jest Biblia w ekonomii. I dziękuję. <laughs> Dobra.